Szukacie pomysłu na dobre danie w stylu włoskim? To może nowa odmiana bruschetty z pulpetami i burratą. Robi się naprawdę prosto. A smakuje? Zjadłem już 3. Mięso. Mięso i parmezan od razu. Dobra włoska kanapka to taka, która jest bardzo aromatyczna. Wykorzystamy mięsko wołowo-wieprzowe, bo zamierzam z tego mięsa zrobić pulpety. Doprawiam odrobiną soli. Biały mielony pieprz. I teraz przyprawę. 2, 3 ząbki czosnku, drobno siekane. Drobno posiekany czosnek do mięsa. Pulpety winny być, jednak moim zdaniem nieco ostrzejsze. Ostra papryczka razem z nasionami drobno siekana. Wyciśnijmy z papryki sok. Szybciej rozejdzie się w mięsie i każdy kawałek, każdy pulpet będzie idealnie doprawiony. No i teraz, choć będę używał klasyki włoskiej kuchni, to jasnym jest, że powinienem wspomnieć o tym, co bliskie memu sercu jest, czyli kuchnia polska, bowiem jest to nawiązanie do kuchni polskiej. Kapary odcedzone, tak samo drobno jak przed chwilą czosnek i ostra papryka. Dodam do mięsa, by te pulpety z automatu były pulpetami bardzo aromatycznymi. I to jest jeden z tych sposobów, który Włosi uwielbiają, że z jednej strony mogą doprawiać sos, jeżeli pulpety są elementem składowym jakiejś pasty, wtedy robimy bardziej aromatyczny sos. Ale jeżeli mam te pulpety tych pulpetów użyć jako składnika do bruschetty, do grzanki, do kanapki, no to muszę zadbać o to, by one same w sobie były bardzo dobrze doprawione. Dobra, kapary do środka. Ser. Dobry, dojrzały ser. Parmigiano Reggiano. No i tak gotują Włosi. A ponieważ w Lidlu trwa teraz tydzień w stylu włoskim, to te i inne produkty możecie nabyć. I być może zmodyfikować przepis. Ale serka trzeba dodać. I to porządną ilość. Mieszamy. Ta wilgotność jej determinuje ilość buły. W moim przypadku bułki tartej. Najszybszy, najprostszy sposób na to, by spulchnić nieco pulpety, by związać, jeżeli jest, minimalną ilość wody, która w tej masie mielonej się znajduje. Teraz formowanie. Formowanie właściwe, moim zdaniem te pulpety winny być troszkę większe, bo możemy wtedy je łatwo przekroić i położyć na kanapce, ale to wszystko zależy od was. Ważną rzeczą jest jednak to, by troszkę deskę posmarować olejem. Wielkości dużego włoskiego orzecha. Czy pulpety winny być okrągłe, czy też płaskie? No, okrągłe są fajne, ale nie mają żadnego sensu moim zdaniem, bo słabo się smażą. Lepiej, żeby ta powierzchnia przypieczonego pulpeta była nieco większa, bo przypieczone mięsko to więcej aromatu. I smażymy.
Smażymy pulpetę, ale smażymy na wolnym ogniu. Dlaczego? Bo jest tam ser. Ser parmezan, który bardzo szybko mógłby się spalić. Jak się spali, to zrobi się gorzki, więc dajcie mu szansę, żeby się przypiekł. Troszkę rozpuścił, podgrzał. Jak się podgrzeje, uwolni aromat, całe pulpety będą lepiej smakowały. Ale ja już zabieram się za przygotowanie sosu. Cebula. Drobną kosteczkę. Wróć, pół cebuli. Albo jedna mała. Dwa ząbki czosnku. Lubię i dlatego za każdym razem, kiedy robię sos pomidorowy, a do takiego się zabieram, dodaję ostra papryczka. Czyli dokładnie te same składniki, które przed chwilą poszły do pulpetów, z wyłączeniem oczywiście cebuli. Po co wlewać kolejną porcję oleju, skoro mamy aromatyczny tłuszczyk po smażeniu pulpetów. Cebula, czosnek, papryczka do środka. Pomidory do środka. Tym razem 1/3 puszki celem jej opłukania zwykłą wodą i tę wodę także do sosu dodajemy. Sos, im dłużej gotowany, tym lepszy. Smak tego sosu, aromat ukryty jest tu. A to wszystko po odpowiednim czasie duszenia odda aromat do sosu. Generalnie sos nie będzie przypominał klasycznego sosu pomidorowego, bo będzie bardzo gęsty. To będzie coś w rodzaju pasty pomidorowej. Dobrze wygotowany, dobrze odparowany, a w nim cały czas unurzane pulpety, które raz, że z jednej strony oddają aromat, ale z drugiej strony chłoną też aromat pomidorowy. Chleb na pół. Grube pajdy. I chciałbym też ten chleb nie zapiec, nie stostować w piekarniku, bo ten banał wszyscy dzisiaj znają i uważają go za wyniesiony do granic luksusu, ale moim zdaniem luksusem jest to, co już kiedyś było. I smażony chlebek na tłuszczyku, na oleju, a daj Boże na takim tłuszczyku, który tutaj mi został po smażeniu pulpetów, to jest dopiero dobra baza do kanapki. I teraz na zasadzie wyobraźni spróbujcie połączyć chlebek z tymi bulgocącymi pulpetami i burratą. Jeżeli wam się to jeszcze nie składa, to mamy chwilę czasu, żebyście przejrzeli inny przepis. Spaghetti z ricottą, po mojej lewej stronie link. Ach, się przypominają dawne, piękne czasy. Niby nic nie było, a jakie miłe wspomnienia. A! Ciepły, ale przypieczony, a w zasadzie nie przypieczony, usmażony. To, co widzicie tutaj, to pulpety w mocno zredukowanym sosie. I o tę pastę tak naprawdę chodzi. Więc po spróbowaniu podejmuję jednoosobowo, niezawiśle decyzję, że nie dosypuję soli. Ale oliwy doleję. Troszkę więcej. Układamy ją na przysmażonym chlebie.
Miałem w domyśle krojenie tych pulpetów, ale wydaje mi się to rzecz zbędna, bo takie w całości położone wyglądają zgrabniej. Wydaje mi się, że nawet na pierwszy rzut oka możecie uznać, że jest to przepis absolutnie w stylu włoskim. Szukając więcej inspiracji, mogę wam je dać, ale nie dzisiaj. Jakbyście chcieli przejrzeć, cała playlista po mojej lewej stronie. Link, kliknijcie. Burrata. Kremowy, wypełniony śmietanką ser, który postaram się porwać sprawiedliwie, układając kawałki tego balsamu na każdej kanapce. Sami sobie odpowiedzcie, czy macie ochotę na taką kanapeczkę. Na śniadanie, obiad lub kolację. Jeżeli znudził wam się już dżem. Dobra, poleję.